Tylko i aż ostatnio nie, wiesz, nie, nie chciałem zapraszać wszystkich, bo są, bo są świadkami.
Nie, no tak. Spokojnie, tylko chcielibyśmy, żeby coś Marek powiedział. Tak.
Po, kochani, po rozpoznaniu bojem, bo teraz takie są modne powiedzenia, po rozpoznaniu bojem przyjmuję warunki wojny.
Jak dzisiaj.
Wojny nie, wojna nie będzie miała żadnych zasad, wojna nie będzie miała żadnej litery prawa, więc przyjmujemy warunki wojny. Proszę.
Na fundacji.
Dla fundacji.
No.
Fundacji chcę podziękować za to, że stanęła w prawdzie. Więc dziękuję fundacji za sporządzenie raportu. Natomiast to, że choćby nawet ten raport nie został uwzględniony, a prezes fundacji nie został przesłuchany, jest też dowodem na to, że mamy do czynienia ze sprawą polityczną i że nie mam żadnych szans na uczciwy proces.